Witam Państwa i bardzo serdecznie dziękuję za przybycie na spotkanie z gościem niezwykłym.
Tadeusz Maj, artysta, pedagog, menadżer, inicjator wielu wydarzeń artystycznych w Polsce, a zarazem ich realizator. Przez osiemnaście lat był dyrektorem Państwowych Szkół Sztuk Plastycznych w Kielcach. To on był pomysłodawcą i założycielem Galerii Biura Wystaw Artystycznych w Ostrowcu Świętokrzyskim, galerii, która w dwa tysiące dwudziestym roku obchodzi dwudziestopięciolecie swojego istnienia.
I oto dzisiaj mamy tak długo oczekiwaną uroczystość przez środowisko kultury w naszym mieście, przez jej mieszkańców. Wreszcie mamy Biuro Wystaw Artystycznych w Ostrowcu. Nie będzie to nic nowego, co powiem, ale wszyscy doskonale wiemy, że każdy naród, każda społeczność musi odnosić się do dóbr kultury z wielką powagą, z wielkim namaszczeniem, z wielkim szacunkiem. I niezależnie, czy te dobra kultury tworzą ludzie gdzieś tam w domowych zaciszach, sami dla siebie, czy też artyści wielcy, którym dane było spełniać taką misję życiową. Ważne jest to, żeby za wszelką cenę, niezależnie od okoliczności, te dobra kultury pokazywać, żeby one kształtowały w sposób odpowiedni umysły i charaktery naszych współrodaków, współmieszkańców. Mimo że czasy dla kultury i w ogóle dla nowych rzeczy są niezwykle trudne, jesteśmy w okresie bardzo trudnych i skomplikowanych transformacji życia gospodarczego, politycznego i społecznego, na kulturę nie powinno zabraknąć pieniędzy. I bardzo się cieszę, że w tych trudnych dla kultury czasach w Ostrowcu mamy Biuro Wystaw Artystycznych z prawdziwego zdarzenia.
Nie istnieje naród bez elity kulturalnej. Elita kulturalna naszego kraju jest rozsiana po całym, całym kraju i znajduje się w każdym najodleglejszym jego punkcie.
Państwo obecni dzisiaj tutaj na tym otwarciu również stanowicie elitę kulturalną tego miasta. Przyjechałam po to, aby pokłonić się Państwu i podziękować za to, że wspólnie, wspólnym wysiłkiem, wspólną siłą woli zadecydowaliście o tym, że Biuro Wystaw Artystycznych w tym mieście istnieje.
Chciałbym, by galeria ta, w przeciwieństwie do wielu innych galerii biur wystaw artystycznych w Polsce, była przede wszystkim galerią edukacyjną. Fakt, iż jednocześnie jestem dyrektorem szkół plastycznych w Kielcach i dzięki zaufaniu władz samorządowych miasta Ostrowca zostałem kustoszem tej galerii, sprawia, że galeria nie będzie galerią kreacyjną, nie będzie kre- kreować sztuki, a będzie galerią edukacyjną. Bardzo zależy mi na tym, by edukacja ta zaczęła się już od przedszkola. Nim spotkałem się tutaj dzisiaj z Państwem, miałem już spotkanie z dyrektorami przedszkoli. Chciałbym edukować plastycznie dzieci już od wieku przedszkolnego. Chciałbym, by tu, w tej galerii, odbywały się dla nich zajęcia. Co nie znaczy, że galeria będzie także prezentować dorobek twórczy artystów znanych i uznanych w Polsce dla dorosłego społeczeństwa miasta. Ale przede wszystkim chcieliśmy zacząć właśnie od tych najmłodszych.
Tadeusz Maj konsekwentnie szedł swoją drogą, zarówno tą artystyczną, pedagogiczną, jak i menedżerską.
Dziękuję również panu kustoszowi Zbigniewowi Majowi, który pokaza-, pokazuje, oczywiście Zbigniewowi nie, bo Zbigniew to jest mój asystent, tych Majów jest strasznie dużo w Ostrowcu, Tadeuszowi Majowi naturalnie, za to, że po raz kolejny pokazał swój profesjonalizm, organizując wspaniałą kolejną wystawę.
Tadeusz Maj zainicjował powstanie w Ostrowcu jesiennego salonu sztuki, którego organizację do dziś kontynuuje ostrowieckie B W A.
Przede wszystkim bardzo serdecznie witam tłumnie przybyłych bywalców Ostrowieckiej Galerii, która mimo tak młodego wieku, kilku miesięcy, zyskała sobie tylu sympatyków. Jednak proszę bywalców, by pozwolili mi na szczególnie ciepłe słowa dla artystów, którzy prezentują swoje prace na wystawie i którzy zechcieli pokonać czasem wiele kilometrów, by dziś wspólnie z Państwem przeżywać otwarcie pierwszego salonu jesiennego plastyki w Ostrowcu Świętokrzyskim. Drodzy Państwo, jest to pierwsza tego typu ekspozycja przygotowana przez maleńki trzyosobowy zespół pracowników Biura Wystaw Artystycznych w Ostrowcu. Wystawa o tyle interesująca, że w tym roku ma ona charakter sondażowy. Byliśmy ciekawi, czy artyści w kraju są zainteresowani prezentowaniem swojej twórczości w takim ośrodku nieznanym jak Ostrowiec. Okazało się, że najśmielsze nasze oczekiwania zostały przekroczone. stu osiemnastu artystów zadeklarowało udział w wystawie ze wszystkich zakątków kraju, od Wrocławia po Krosno, od Gdańska po Zakopane.
To dzięki jego zaangażowaniu w ciągu zaledwie dwóch lat jego kierownictwa Ostrowiecka Galeria stała się rozpoznawalna w całym kraju.
Dzięki różnym zabiegom udało się, by Ostrowiec gościł tak wybitnego twórcę, jakim jest Jerzy Duda-Gracz. Szanowni Państwo, nie jedno miasto w Polsce szczyciłoby się wystawą tego wybitnego artysty. Tak się stało, że osiemdziesiąt trzy obrazy przywiezione w większości z pracowni mistrza znajdują się obecnie w Ostrowcu.
Tadeusz Maj był jednym z założycieli Ostrowieckiej Grupy dziesięć. Był współtwórcą teatru Ecce Homo i to w spektaklach pojawiały się dzieła artysty jako elementy scenografii.
Jego sztuka była efektem konfliktu pomiędzy wpajanymi wartościami a rzeczywistością.
Wszystkie moje dotychczasowe dokonania były dramatyczne. One mają charakter taki trudny w interpretacji, w odbiorze, ale ja nie wiem, to chyba jest ten drugi Maj, który jest we mnie w środku, bo na zewnątrz przynajmniej znajomi twierdzą, że jestem innym Majem, a to, co robię i robię od wielu lat, jest inne.
Swoją charyzmą i zaangażowaniem zarażał innych.
I nadeszły chude lata, ale nie było ich siedem. Bo się zjawił gość z Ostrowca, a był to maj numer jeden.
Na chwałę sztuki artysta ubogi postawił szkołę na obie nogi.
Odtąd plastyk rośnie w siłę, a uczniom żyje się lepiej. Na początku była szopa, a teraz wielka Europa.
Tadeusz Maj pozostawił po sobie dzieła, pozostawił wiele wspomnień, a w przestrzeni miejskiej wiele charakterystycznych elementów. Tadeusz Maj zmarł po ciężkiej chorobie pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, pozostawiając po sobie wspaniale zorganizowaną szkołę, prężnie działającą ostrowiecką galerię i jedyną w swoim rodzaju sztukę.
Nie było dla ciebie rzeczy niemożliwych. Każdą poprzeczkę byłeś w stanie pokonać, by uzyskać wytyczony cel, jakim była służba człowiekowi. Uczyłeś, jak żyć godnie, jak wierzyć w siłę młodzieży i z wielką rozwagą patrzeć w przyszłość. Uczyłeś odpowiedzialności za słowo, za dane słowo, realizując równocześnie szaleńcze pomysły artysty, pedagoga. Pozostawiłeś ogrom planów na przyszłość. To twój testament, który będziemy realizować z pamięcią o tobie, niezastąpionym przyjacielu i wspaniałym mistrzu.
piętnastego grudnia dwutysięcznego roku w Ostrowieckiej Galerii Biura Wystaw Artystycznych została otwarta retrospektywna, memoratywna wystawa dzieł Tadeusza Maja. Była ona realizacją zamierzeń samego twórcy, który zaplanował pokaz swoich artystycznych dokonań na przełom wieków. Przedwczesna śmierć pokrzyżowała mu plany, jednak pracownicy B W A wspólnie z Państwowymi Szkołami Sztuk Plastycznych w Kielcach zrealizowali plany artysty.
Witam Państwa serdecznie, wszystkich obecnych zebranych dzisiaj na szczególnie ważnej dla naszej galerii wystawie, pośmiertnej wystawie artysty plastyka, dyrektora Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Kielcach, pana Tadeusza Maja, naszego kolegi. Zastanawiam się, kim był Tadeusz Maj. Był przede wszystkim ostrowianinem, proszę Państwa. Był plastykiem, był historykiem sztuki, był znakomitym menadżerem i był naszym kolegą. Kiedy otwierał galerię, tu pierwszą swoją bytnością powiedział, że chciałby, żeby w końcu dwutysięcznego roku, wówczas gdy zmienią się daty nie tylko roku, stulecia, ale i tysiąclecia, chciał zrobić swoją retrospektywną wystawę. Wszyscy wiemy, że tej chwili nie doczekał i z tej przyczyny myśmy postanowili testament Tadeusza Maja wykonać. To też i ta wystawa, którą się otwieramy, jest właśnie tego wyrazem.
I to dzieło Tadeusza zapoczątkowane właśnie pięć lat temu dalej kontynuujemy, że Biuro Wystaw Artystycznych w Ostrowcu powinno, a wręcz musi zawsze dorównywać poziomem do tego, jaki Tadeusz stworzył i zawsze trwać.
Już nie ma ciebie z nami dziś, tylko wspominamy dni, kiedy byłeś tu wśród nas. Uśmiech i radość w oczach po nieprzespanych nocach, kiedyś malował, rzeźbił świat. Tak wiele chciałeś jeszcze, los zabrał cię za wcześnie, tam jesteś teraz tylko sam. Tak chciałeś dużo jeszcze, los zabrał cię za wcześnie, tam jesteś teraz tylko sam. Tu jesteś zawsze z nami, wszyscy cię pamiętamy, dusza artysty będzie żyć. Tak wiele przekazałeś, to co w talencie miałeś, wszystko co mogłeś ludziom dać. Życie przed tobą było, zbyt wcześnie się skończyło, pamięć o tobie będzie trwać.
Od dwudziestu trzech lat Galeria Biura Wystaw Artystycznych w Ostrowcu Świętokrzyskim realizuje testament Tadeusza Maja, artysty, pedagoga, dyrektora, kustosza i przyjaciela.
Ja miałam tę niezwykłą przyjemność bycia uczennicą Tadeusza jeszcze w liceum w Ostrowcu. A później miałam przyjemność być jego współpracownikiem, ale również już mniejszą przyjemność miałam, będąc z nim prawie do końca. W takiej koncepcji działalności Biura Wystaw Artystycznych, która pozostała u nas w archiwum, Tadeusz Maj napisał: w ciągu kilku lat Ostrowiec stanie się prężnie działającą placówką kultury, ważną dla kultury polskiej. Do pomocy nie potrzebuję nikogo. Przeszkadzało mi będzie wielu. I tak się też stało.
To jest olbrzymi zaszczyt być dyrektorem w galerii, którą stworzył Tadeusz Maj, ale też olbrzymie obciążenie, bowiem ideałem by było przynajmniej nie zepsuć tego, co on zrobił i co on zaczął. Bardzo często się zastanawiam, jakby ta galeria wyglądała, gdyby Tadeusz żył. Co jeszcze można by było zrobić, żeby było po majowemu? Kogo zaprosić? Jak to przygotować? Czy ten profesjonalizm, który staramy się utrzymać, czy on wystarcza, czy on jest na miarę Maja? Ta poprzeczka jest tak naprawdę postawiona bardzo wysoko, bardzo, bardzo wysoko. To mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, a ja uważam, że są ludzie niezastąpieni. Bowiem Tadeusza Maja można próbować kontynuować, można próbować iść jego śladem, ale jego osobowości nigdy się nie zastąpi. To była niesłychana osobowość.
Życie przed tobą było, zbyt wcześnie się skończyło. Pamięć po tobie, pamięć po tobie, pamięć po tobie zawsze będzie trwać.